Dzień dobry, siemano, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. I powiem Wam, że dzisiaj jest taka akcja nietypowa, bo jestem na treningu, żeby Was nie skłamać. Jest godzina 15:14 i o 20 godzinie będę jadł swój ostatni posiłek i robię pierwszy raz w życiu głodówkę 24-godzinną. Czyli dzisiaj zjem o 20, mamy wtorek i dopiero zjem następnego dnia o godzinie 20, czyli 24 godziny bez posiłku. Będę pił tylko samą wodę i zobaczymy, jak to pójdzie. Będę miał to trochę ułatwione, bo nie mówiłem Wam, ale ostatnie parę miesięcy stosuję taki post przerywany, dietę przerywaną, nie wiem jak to nazwać. Po prostu zaczynam swój pierwszy posiłek o godzinie 12 i kończę ostatni jeść o godzinie 20. I tak stosuję go 6 dni w tygodniu, bo tylko w sobotę sobie pozwalam na to, żeby zjeść później, czyli w sobotę o 21 nieraz raz wleci jakiś kebab albo po prostu zamówię sobie jakiegoś fast fooda, nie? Od paru miesięcy po prostu śniadanie jem o 12, a ostatni posiłek jem o 20. Powiem Wam, że progres jest duży, no bo ważę 85 kilo, a ważyłem stówkę. No i do tego sobie chodzę na siłownię, przeważnie 3, czasami 4 razy w tygodniu, czasem 5, ale zawsze staram się być 3 razy minimum na siłowni. Także zaczynamy. Jem ostatni posiłek o 20 i będę Wam relacjonował co kilka godzin, jak się czuję i jak to wygląda. Powiem Wam tak generalnie, że też chcę zrobić tą głodówkę, żeby sprawdzić swoje możliwości, czy uda mi się wytrzymać. Myślę, że spokojnie to zrobię. Ale też jak rozmawiam tu z kolegami, ze znajomymi, to dużo ludzi mi mówi, że bez śniadania nie może wytrzymać, że nie wyobraża sobie 24 godziny bez żadnego posiłku. No ja spróbuję sprawdzić swój charakter, swoją wolę i po prostu zrobić coś dla siebie, bo to jest bardzo zdrowe, mordy. Bardzo zdrowe jest robienie sobie raz na jakiś czas takiej głodówki. Wiadomo, są dłuższe, bardziej ekstremalne, ale ja na pierwszy raz w życiu zrobię sobie 24 godziny takiej głodóweczki. Wracam właśnie z treningu, także lecimy. Pusto dzisiaj, pusto, pustkowie. Dziękuję, do widzenia. Miło było, ale się skończyło. I kto by w ogóle pomyślał, że na tym kanale będzie coś takiego jak głodówki? To jest kanał mojego życia w Holandii, więc różne rzeczy się tutaj wydarzą, bo ja mam różne jazdy w swoim życiu.
Ostatni posiłek, burgery a la Don Spinol. Bułeczka pszenna, kotlecik wołowy, jajeczko i do tego rzucamy sera takiego drogiego, mordy 20 euro za kilo. Na to rzucamy kilka plasterków ogóreczka i to będzie, mordeczki, mój ostatni posiłek. Godzina 20:00 i dopiero zjem jutro o 20. Dobra, widzimy się rano. No i witamy dnia kolejnego. Jak widzieliście wczoraj na kolację niezdrowy posiłek, taki kaloryczny burger, ale musiałem dopieprzyć tych kalorii, no bo nie będę jadł aż do 20 godziny. Z tym, tak jak mówiłem wczoraj, mam to trochę ułatwione, ponieważ zaczynam śniadanie o 12, także to zrobimy na lajcie. No i po 12 będę Wam relacjonował, jak się czuję, jak to wygląda. Wczoraj też robiłem transmisję na żywo i dużo widzów mówiło, że spoko opcja z tą głodówką, że dużo ludzi z mojego kanału też stosuje taką głodówkę od czasu do czasu i niektórzy robią nawet bardziej ekstremalne, po 36 godzin, a nawet po 48. Ale dla mnie na sam początek 24 godziny będą w zupełności wystarczające. Dobra, lecimy do roboty, bo się spóźnię. Aktualnie jest godzina 15:00. Wracam właśnie z pracy. No i co? Powiem Wam, że o 14 mnie przyssało, że czułem taki głód. Wiecie, jak w żołądku Was ściska, to o 14 mnie przyssało właśnie. No i teraz jest ok, nie czuję głodu. Także wiecie, z głodem jest tak, że po jakimś czasie przechodzi. Przeczekasz 15-20 minut i jest gitara. Dobra, lecimy dalej. Jest 15, no to mamy jeszcze 5 godzin do końca głodówki. I dzisiaj będę miał zajebisty obiad, ale to wszystkiego dowiecie się za chwilę. Także post będziemy przerywać, głodówkę moją 24-godzinną będziemy przerywać tym oto pysznym jedzonkiem. Będzie to gulasz z mięsa cielęcego. Bardzo lubię, jest to, można powiedzieć, moja specjalność i dość często to robię w wolnej chwili. Także takim pysznym posiłkiem przerwiemy mój 24-godzinny post. Zobaczcie, tutaj jeszcze mam świeży ser, dzisiaj zakupiony, chciałem Wam się pochwalić. Bardzo tani sklep wyhaczyłem. Za 4 takie sery, za 3, przepraszam. Raz, dwa, trzy. Zapłaciłem 18 euro. Jest tutaj dokładnie kilogram i 600 gram sera za 18 euro. Każdy inny, zobaczcie. To jest coś pysznego, holenderski ser. Też dzisiaj sobie dziabnę taką kosteczkę po obiadku. No powiem Wam, że ostatnio zakochałem się w tych holenderskich serach. W sumie to nie ostatnio, bo od zawsze podjadam sobie takie sery. Ale ostatnim czasem kupuję w tym takim specjalnym sklepie, gdzie sprzedają tylko i wyłącznie holenderskie sery. Jestem zachwycony po prostu.
A teraz dodajemy trochę pikanterii i na takie 30 minut wrzucam tą papryczkę do tego gara, niech to się dusi i doda naszemu daniu trochę pikanterii. No i się rozpadało. Powiem Wam tak, obiad się robi, godzina 16:30, ja wcale nie jestem głodny. Myślałem, że będzie gorzej. Tak jak niektórzy mi mówili, że nie daliby rady bez jedzenia wytrzymać, bo by ich skręcało. Ja czuję się w miarę dobrze i nawet mam energię, pomimo tego, że byłem w pracy dzisiaj. Słuchajcie, powiem Wam tak. Miałem przez chwilę takie ssanie, że mnie ściskało w żołądku, czułem mega ogromny głód, ale już mi to przeszło. I teraz czuję się naprawdę dobrze. I zastanawiam się, czy po prostu nie wdrożyć sobie tej głodówki, żeby sobie robić ją raz w tygodniu. Powiedzmy w dzień, w który nie będę chodził na siłownię. W tym tygodniu w środę nie trenuję, czyli dzisiaj. I zrobiłem sobie głodówkę. I zastanawiam się, czy nie robić tej głodówki po prostu sobie raz w tygodniu. Że kończę jeść o 20 i później następnego dnia jeden dobry posiłek o 20 i taki po prostu pościg raz w tygodniu, żeby poprawić swoją sylwetkę, żeby poprawić swoją zdrowotność, bo naprawdę tutaj masa zdrowotnych rzeczy wychodzi przy robieniu takiej głodówki. Może ktoś ma większe pojęcie na temat tej głodówki, niech zostawi jakiś fajny, obszerny komentarz, żeby sobie widzowie mogli poczytać, o co tak naprawdę chodzi i co daje taka głodówka, bo ja wiem. A w międzyczasie małe zakupy, ze względu na to, że przyprawa mi się skończyła. Skończyła mi się przyprawa, potrzebuję paprykę w proszku, w pudrze, żeby dosypać do tego mojego obiadku dzisiejszego. Dobra, powiem Wam tak, że godzina, czekajcie, powiadomienie, godzina 18:05, czyli zostały mi niecałe 2 godziny do końca mojej głodówki, pierwszej w życiu, i powiem Wam, że już teraz czuję. Czuję taki, jak wstaję, to taki jakby lekko osłabiony się czuję, nie? Nigdy nie byłem jeszcze tyle bez pokarmu, bez posiłku. No i mamy to, widzowie, mamy to. Zostały 2 godziny do pierwszej głodówki w moim życiu. Tam już mam taki wypasiony obiad, wołowinę mam. Z makaronem sobie zjem, do tego papryczki, taki gulasz, nie? Nie wołowinę, tylko cielęcinę, sorry. Cielęcinka dzisiaj od pana Turka. Taki wypasiony obiad, do tego sobie jeszcze mam oliwki sobie kupiłem, bo ja lubię bardzo oliwki. Serfeta, no i czekam na ten posiłek. Normalnie zjem taki jeden porządny posiłek i kończymy tą głodówkę. Nie wiem, chyba za tydzień zrobię znowu i będę się starał raz w tygodniu robić sobie takie głodówki, bo to fajna opcja, ale już czuć, nie? Czuję się po prostu taki, kurczę, nie wiem jak to określić, nie wiem jak to określić, nie zmęczony, tylko taki po prostu bez energii, jakby trochę ze mnie ta energia wypłynęła.
Ale wiem, że to tylko i wyłącznie dlatego, że robię to pierwszy raz. Później pewnie będzie lepiej. No ale i tak długo wytrzymałem. Już mi głód minął, nie jestem głodny, tylko taki mówię, lekko zmęczony, wyczerpany. Nie wiem, jak to określić, ale jest dobrze, damy radę. Dobra, widzimy się za niecałe 2 godzinki przy stole, jak będę wcinał mój wymarzony posiłek, na który czekałem cały dzień. No i dotrwaliśmy. Godzina 20:01 i mój pierwszy i ostatni posiłek dzisiaj po 24-godzinnej głodówce. Gulasz z cielęciny z makaronem, ogórek, pomidor, żółty ser, ten, który pokazywałem Wam wcześniej, trochę sera fety i oliwki. Takim czymś dzisiaj się uzupełniam. 24 godziny zaliczone, wyzwanie zaliczone. Zostawcie komentarz, co Wy o tym sądzicie, bo ja myślę, że to świetna opcja, żeby od czasu do czasu coś takiego sobie zrobić. Smacznego i widzimy się w kolejnym daily vlogu. Pozdrawiam, ELO420.